We gonna kill a god or what?
Cześć, ja jestem Teddy i witam was serdecznie ponownie w świecie Guild Wars 2. Tym razem będziemy kontynuować historię Living World z racji tego, że pojawił się już jakiś czas temu nowy epizod Living World, natomiast niestety no nie miałem czasu jakoś się za niego zabrać. Były inne rzeczy do roboty, ale w końcu przyszedł ten czas, także wsiadamy na mojego zaufanego elementalistę i lecimy dalej, zlecimy dalej. Ostatnio, jeśli nie pamiętacie, przegraliśmy wojnę z Kralkatorikiem, walkę właściwie bardziej. No i straciliśmy Aurene, czyli naszego jedynego smoka.
Hey.
Hey, do we have,
No. I've got nothing.
Yeah. Yeah.
How is everyone?
See for yourself.
No, dlatego są takie trochę, no, niezbyt pozytywne nastroje w tym. Kurczę, ale to wygląda epicko tutaj wszystko. Jeśli chodzi o takie dalekie krainy, dalekie widoki w Guild Warsie, to jest zawsze naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Standing in front of Krouk like that. Would act like a true loser.
No. Like a true soldier.
Oh, Commander, I'm sorry. I don't know what else to say.
It's all right.
I feel like I should be saluting you.
Thank you, Logan.
No dobrze, to podejrzewam, że ogólnie mamy się udać do Aurene, do właściwie
Commander, we're here to pay our final respects.
skamieniałej Aurene.
We've been singing to her since before she was born. It seems only fitting we sing for her one last time as we prepare for the end of all things.
You made it!
Oh, thank you. It's so hard to...
We'll get through this together.
I don't see how. Kralkatorrik is in the mist, devouring everything he can. He won.
Gorrick!
He's right.
We failed. Again. Again.
The commander will figure something out. Always does.
No, Bram. Not this time. It's over. Caithe and I will tend to Aurene. The rest of you, you should be with the ones you love.
We are.
Yeah, we are.
What they said.
Whatever time we have left, it's a gift. Aurene gave it to us.
Does that even matter?
It matters. Please. I can't look at her like this anymore.
Let's get these crystals off her.
We can weaken the brand. It would be an honor.
What is that?
I don't know. But I feel something.
We feel it too.
Yes. Yes. It's like
an echo.
A, to ta moja umiejętność.
Kate!
Impossible.
Your flowers.
Everyone stand back.
What is this? What are you doing?
Commander, what's happening?
She's glowing?
Okej. Sorry, że tak mało mówię, ale no... Trochę taka smutna okazja i chciałem, żebyście mogli też posłuchać tych dialogów.
My champion.
How?
Scion speaks.
Aurene! How?
Eating a lich has its advantages.
Oh. <laughs> Alchemy! Dragons eat magic!
Okej, czyli jednak... Czyli jednak nie zginęła i teraz cały ten smutek był, kurczę, na wszystko... Na nic znaczy.
Kept us waiting long enough.
Brand in heart, hard to mend.
Aurene, please, you must relax.
No time to Kralkatorrik. Stop him.
But how would this be any different? Won't we just fail again?
We did not fail. We learned.
She had to die, for this was the fire of courage.
And so did they. Follow their god into battle.
Without fear or hesitation.
Now we must ride. Scion and champion. Flush Kralkatorrik from the mists.
Right. If he dies in the mists, that's it. His magic is gone, and so is Tyria.
Yes, my vision came true. And so must his.
Gorik, send the commander that...
Krauk telemetry coming your way. Do not let him get away this time.
We won't. Logan, can you meet us on the other side?
We know where you're steering him. The Pact will be there to finish the fight.
We'll all coordinate with Gorek and Taimi. Today the whole world joins Dragon's Watch.
Go, Scion. Finish the song we started. I will. I promise. It's time, champion. Are you ready?
No jasne, że jestem gotowy. No come on, przecież na to czekałem. Lecimy? Lecimy, lecimy. Czyli co, znowu będziemy kurczę bić się z Kralkatorikiem? Jakieś skille nowe.
It's so empty.
Wow.
Eaten by him.
Wow. Okej, gościu jest spory.
He's still bleeding badly. We almost killed him in the keep.
Almost. Let's drive him back to Tyria and finish the job.
Okej, nie wiem za bardzo, jak mielibyśmy to zrobić, moja droga Aurene, ale...
The Scion cannot succeed without you.
Glint!
Aha, dobra.
Grandfather! Look at me!
Whoa!
Grandfather? To jest jej dziadek? Dziadek Aurene? Kralkatorrik?
He's not happy to see you.
Serio?
Definitely not happy to see me.
With you, champion, I share my true legacy and Kralkatorrik's greatest secret.
Coś mam zrobić? A.
Shattered crystal! Watch out for those!
Left or right? No dobrze. Nie wiem, czy to coś daje, szczerze mówiąc, za bardzo. Czy ja mam tu coś w ogóle robić? Łożesz ty! Ciężko strasznie zrobić, bo jesteśmy tak totalnie w 3D i jeszcze tak strasznie daleko, że ciężko mi powiedzieć, czy one lecą bezpośrednio na mnie, czy nie.
He's opening a portal! Keep on him!
Okej, otwiera portal. Gdzie lecimy? Może bym tak uzupełnił życie, co? Nie. No to nie, no.
Are we still in the mists?
The God Realms. Melandru.
Where's he going?
He's hungry.
For what? More magic?
For everything. Watch out!
Wow.
Don't let those hit you!
I know!
Serio? No, a...
It's killing him!
Ty, jakieś jajca, przecież to nie ma szans, żebym ja coś takiego minął. Ona tak powoli ten, że...
Are we still in the mists?
The God Realms. Melandru.
What?
Where's he going?
Nic nie widzę, a.
He's hungry.
For what? More magic?
No dobra, on to rozwala.
Watch out!
No i co? No i ja mam wciśnięte teraz.
I know!
Gdzie ja mam lecieć? Mam tu lecieć? Chyba tak. Coś chyba nam się udało w końcu.
Can't have that! Bring us in!
Smacznego, Kralkatorik, masz moją mocą.
Foresaw the possibility of a world at peace.
W łeb dostaniesz.
A world without strife between dragons and mortals. A world without him.
Dobra. Ożeż, kurczę. Nie wiem, czy żeśmy go czasem nie wkurzyli teraz jeszcze bardziej. Ale come on, to jest epicka walka. Muszę przyznać, że to im się udało. Niezależnie jak beznadziejne są te kontrolowanie tego, to muszę przyznać, że naprawdę robi to duże wrażenie i podoba mi się to. Wiele MMO-sów, wydaje mi się, nie potrafi spowodować takiej epickiej atmosfery. Ale właśnie czy Guild Wars 2, czy World of Warcraft u mnie potrafi wywołać takie epickie emocje swoimi cinematikami, swoimi wydarzeniami w głównej fabule. Kurczę, pokonywaniem smoków, niszczeniem świata, nie wiadomo co. Wow! Czy ja coś zepsułem? Co to robi? A. Okej, rozumiem, że miałem tego użyć.
The underworld.
A, bo ja myślałem, że strzałka mi pokazuje gdzieś tam w dół, a to pokazuje mi na skill, dobra. Jasne.
His tail!
I'll protect us. Get ready!
Dobra, zablokowaliśmy pięknie. Wszystko jak trzeba. Czyli teraz z Kralkatorikiem, że tak powiem, przelatujemy przez różne rzeczywistości boskie w Guild Wars 2. Wow, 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 wow. No jajca se robicie. Idzie w którą stronę? Holy crap. Ja dalej uciekam przed czymś, czy...
He's hungry, all right.
He's had enough!
Dobra, rozumiem, że teraz będziemy bić go, tak? Czy nie? No, mocno skręcamy bardzo.
No. Wow! A, dobra, tutaj. Okej, nie zauważyłem. My bad. Masz, czuły punkcie. No, bij go! Czemu go nie bije? What the... Co, za daleko byłem? Serio? No dobra. Teraz już mi nie... No, ej, no! No, zaznaczam punkty, halo! Bij! Dobra. Coś chyba poczuł. No podobnie się zachowuje jak on, jak mnie ktoś na przykład obudzi, to też mam podobne reakcje. Wow! Serio? To praktycznie driftuje. Kurczę, w powietrzu. Rąbany jeden, ale wielki jest jak jasna cholera. Fajnie, że jest to, że jest pokazane, że on jest tak gigantyczny, bo
Oh, no, you don't!
jest wielokrotnie, uważam, że w wielu grach MMO to jest właśnie duży problem też, że no jednak nie potrafią przedstawić wielkości, tak? No bo musieliby zrobić gigantyczne różne rzeczy tak bardzo.
Reminds me of
Balthazar, the Fisher of Woe.
He's going to familiar places. How exactly are we getting him back to Tyria?
I'll open a portal!
Better make it a big one.
Dobra. No to rozumiem, że lecimy do Tyrii. On chyba nie chce tam lecieć.
Damn it! Try again!
Ah. No dobra, jeszcze raz. I bam. Teraz nie unikniesz, dziadek? Unikniesz jeszcze w drugą stronę, nie?
Too quick!
Let's clip his wings.
Coś musimy zrobić. No właśnie, musimy go jakoś spowolnić.
A better world is waiting to be born.
There! Give it everything you got!
Wow. <laughs> Serio? To czemu tego nie zrobiła wcześniej, no? Wow. Holy crap.
Nice. No to chyba nas zjadł. Nie no, zajebiste to było, naprawdę. A, czyli nowa mapa, Dragonfall. Ciekawe. Tutaj ten nowy mount można też zdobyć, o którym wspominałem w moim jednym wideo. Co my tu mamy? Jakiś filmik jeszcze. Co to jest w ogóle za miejsce? Tu wygląda, jakby ktoś już coś robił. Ale ja tu nie byłem. Wcześniej przynajmniej. Okej. O, pakt już tu przyleciał, także. Tam jest ten Kralkatorrik? To jest Kralkatorrik?
And here you are.
And there's Kralkatorrik, pinned under islands ripped out of the mist. This is incredible!
I thought we'd lost.
We all did. And maybe the world will end. But right now, right here, we've got a second chance.
All because of you, Aurene.
Now the real fight begins. It's not over yet. He is badly wounded, but I have to keep him down. Lean on each other. I'll work the sky. You work the ground.
No to see ya, Aurene.
We're making this up as we go along. What have we got?
Us, obviously. And the Olmakhan.
Caithe, Saphira, and Zaeim rallied their own army. Came in on the Corsair ships.
Glint's forces are massing to our south, but no sign of Glint herself. Oh, and Logan, your ancestor says she'd like to see you.
Okay.
You'll need a base of operations. I'll fortify this outcrop. Give it teeth.
One of us needs to scout this place. These are fragments of the mist. Anything and everything could be on them.
Plus, we need to map Kralk's position and vulnerabilities. You have to send us out, Commander.
Actually, Taimi, I could use you on my ship.
Plank counting and thumb twiddling. Huh. Fun.
More like survey and patrol. You can keep an eye on Aurene, map the coastline, help with cannons.
Oh, okay.
Gorek, stay with Almora and Canach. I'll talk to our other armies, then get you whatever information you need.
No dobrze. Czyli żeśmy go w jakiś sposób przyszpilili do ziemi.
Something you wanted to tell me?
Yeah, but not now. Not here. Commander, I'd like to take the Olmakhan west, build a beachhead. Unless you've got other plans.
Works for me.
I'll see if Taimi needs anything. Make sure she's okay.
Okej. Czyli Rox coś tam kombinuje.
They're calling themselves the Order of the Crystal Bloom. I tried to talk them out of it, but...
Aurene saved them, so they've come to fight for her. I couldn't say no.
Where's Saphira?
She left as soon as we landed. Said something about slow arrows not striking their mark. Think she'll be all right.
She's a priestess of the God of War. If anyone can take care of herself, it's her. Commander, you'll need a force on the far side of these islands. The Crystal Bloom could be that force.
Go, and good luck.
No ładnie, kurczę, ale ten epizod mi się podobał. Znaczy pierwszy epizod nowego epizodu właściwie można tak powiedzieć.
Just one more confirmation of how great I am.
Pierwsza część nowego epizodu chyba powinienem powiedzieć. Bardziej w tą stronę. Ale bardzo mi się podoba, bardzo. Kurczę, ta walka ze smokiem na Aurene, lecenie i w ogóle... Och, aż ocieka klimatem.
I could outrun a
Bardzo,
When you have a moment, Commander,
centaur.
bardzo mi się podoba.
I've got a list of all the data I'll need. Two lists, in fact.
But you can't do any of that until we find Gorik's instruments. The pack's still unpacking.
In the meantime, I've marked a high point for reconnaissance.
Huh. Turns out I can't see everything from this airship.
No dobrze, czyli mamy teraz ogólnie sobie skautować całe to miejsce i poszukać różnych różności. No dobrze. Ja zacznę od tej wisty, która tutaj się chowa gdzieś u góry. O ile mi się w ogóle uda do niej doskoczyć. Dobra. Dobrze, nie ten mount. Okej. No stąd będzie ładny widoczek, kurczę, na tego Kralkatorika, co? Możesz ty, to jest to wszystko, to jest on, serio? Ja pierniczę, jaki on jest gigantyczny. A to pamiętam, że czy to czasem nie on był? W Guild Wars 1 była taka jedna mapa, gdzie widać było taki grzbiet smoka jakby z daleka i nie można było do tego podejść, ale zawsze mnie zastanawiało, jak olbrzymie to musi być, że to widać z tak bardzo daleka. Kurczę. Nie no, wszystko to wygląda naprawdę magicznie. Tak jak mówię, no patrzcie na tą grafikę, kurczę, no naprawdę świetnie to wygląda. Nie wiem, jak oni to robią. Pewnie jakieś specjalne mają sposoby, żeby to wyglądało tak fajnie, ale jestem pod wrażeniem. Dragonfall, cała ta mapa duża. Co my tu mamy? Tu jeszcze coś mamy, no dobrze, to pójdźmy tam. Zobaczmy, co to może być. Hop, hop, dobra. No podejrzewam, że to pewnie będzie ten statek latający, nie? No bo chyba nic na dole, nie? Wydaje mi się, że na dół to raczej nawet chyba nie można zejść. Chociaż cholera wie. Może i można.
Dobra, jak? O żeż ty, ja zapomniałem, jak się z tego schodzi. Fuck! A dobra, spację, o jest. Ale dobrze mówiłem, czyli ten point of interest to był ten stateczek. No dobrze. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, bo nie chcę teraz za długiego go robić, a będzie dużo eksploracji na tej nowej mapie, która już mi się podoba. Także dajcie znać w komentarzach, czy wam się też to tak podobało, jak mi się podobało, bo mi się naprawdę bardzo, bardzo podobało.
Get rid of the storm dotting the island. Goric has sent his
Oczywiście jeśli wam się podoba tego typu gameplay, Guild Wars 2, World of Warcraft i inne takie MMOsy, to oczywiście serdecznie zapraszam na mój kanał do subskrypcji. Zostawcie lajka, jeśli wam się podobało, bo to dla mnie wiele znaczy. I jak zawsze zobaczymy się w następnym wideo. Pa, pa!
Alright, kick back, relax, and grab yourself a beverage. A hop if you wanna just bounce to my leverage. The evidence, as they say, is in the pudding. So show me the money like.